Hej kochani, dziś omówię zasady kolejnej gry na kartkę. Gra o nazwie Wyścigi lub Formuła jeden. Gra przeznaczona jest dla dwóch do czterech osób. Na początku rysujemy sobie jakąś trasę, taką jak tutaj. Na przykład ja narysowałem, gdzie trasa może być zamknięta, czyli naszym startem trasy jest po przejechaniu również meta. Lub możemy sobie narysować trasę otwartą, taką jak tutaj dla przykładu narysowałem, czyli gdzie mamy start i po przejechaniu mety mamy koniec trasy. Oczywiście wygrywa gracz, który pierwszy dojedzie do mety i poruszamy się wzdłuż kratek lub po skosie. I teraz tutaj omówię zasady. W każdym ruchu poruszamy się o daną ilość kratek w pionie i w poziomie i w następnym ruchu możemy poruszyć się o taką samą ilość lub o jedną kratkę więcej lub mniej. I teraz dla przykładu tutaj mamy gracza pierwszego, gdzie swój ruch wykonuje o dwie kratki w pionie i jedną w poziomie, czyli po skosie. Natomiast gracz drugi wykonał ruch o dwie kratki pionowo, ale w poziomo nie, nie przemieścił się. I teraz tak. W poprzednim ruchu mieliśmy dwa pionowo, czyli teraz raz, dwa, trzy i znowu na przykład o jedną kratkę w poziomie. Natomiast gracz drugi miał dwa w pionowo, czyli teraz może trzy pionowo. Poziomo nie miał, czyli może znowu albo wcale poziomo się nie ruszać, natomiast o jeden w poziomie się przesunął, czyli mamy ruch tutaj. Znowu gracz pierwszy miał trzy pionowo, poruszył się o dwie pionowo i w poziomie jedną, czyli mógł poruszyć się o jedną w ogóle w poziomie lub o dwie, czyli poruszył się o dwie i mamy ruch tutaj. No i gracz trzy, gracz drugi, przepraszam, poruszył się o dwie pionowo, bo miał trzy, czyli mógł tak samo poruszyć się o trzy, dwie lub cztery. Czyli poruszył się dwie pionowo i dwie w poziomie. Teraz tak, możemy zatrzymywać się na krawędzi toru, jest to dozwolone. Natomiast tak jak tutaj, nie możemy przekroczyć krawędzi toru, gdyż wypadamy wtedy z trasy, z trasy i przegrywamy nasz wyścig. Niedozwolone jest również przekraczanie narożników trasy. Niedozwolone jest również kończenie ruchu w miejscu, w którym poprzednik swój ruch zakończył. Czyli jeżeli gracz pierwszy miał tu swój ruch, następnie tutaj drugi ruch, to ten gracz drugi w tym drugim ruchu nie może stanąć w tym samym miejscu, w którym gracz pierwszy. Teraz przedstawię przykładową rozgrywkę. No i tak jak tu zaznaczyłem, każdy gracz powinien mieć swój kolor dla ułatwienia gry. I tak, start oraz meta wyścigu powinna być na taką szerokość, aby można było umieścić każdego z graczy. Oraz początek tutaj i koniec wyścigu również mieć taką szerokość, aby swobodnie na początku każdy mógł się poruszyć. Na początku każdy z graczy porusza się o jedną kratkę w pionie, czyli zaczynamy gracz pierwszy, pierwszy ruch, gracz drugi i gracz trzeci. W kolejnym ruchu możemy poruszać się już po skosie i tak jak mówiłem, zwiększać lub zmniejszać o jeden ilość tych ruchów w pionie i w poziomie. Oczywiście kolejność rozpoczęcia wyścigu oraz ustawienia na linii startu losujemy sobie wcześniej. Teraz wykonujemy drugi ruch. Powiedzmy, że wszyscy poruszą się na razie o dwie kratki pionowo. W poziomie nie będziemy się przesuwać. Teraz w trzecim ruchu gracz pierwszy poprzednio przesunął się o dwie kratki w pionie i teraz przesunie się również o dwie w pionie, ale przesunie się o jedną kratkę poziomo. Gracz drugi wykona taki sam ruch, czyli dwie pionowo, jedną poziomo. I gracz trzeci tak samo, dwie w pionie, jedną w poziomie. Zmieścił się tu jeszcze na trasie. Teraz ruch trzeci. Gracz niebieski poruszał się dwa pionowo. Teraz poruszy się o jedną kratkę pionowo i dwie w poziomie. Bo wcześniej miał jedną w poziomie, teraz może o dwie.
Gracz czerwony poruszy się jedną pionowo i jedną poziomo. Natomiast gracz zielony poruszał się dwie pionowo. Teraz jakby chciał o jedną pionowo i dwie poziomo, zatrzymałby się tu na tym graczu numer dwa. Czyli jest to niedozwolony ruch. Czyli musi, powiedzmy, poruszyć się o jedną pionowo, kratkę jedną poziomo i w tym momencie niestety wypada poza trasę wyścigu i przegrywa. Oczywiście zapomniałem jeszcze wspomnieć, że jak to w wyścigu poruszamy się do przodu, a nie możemy się cofać wzdłuż trasy. No i teraz gracz pierwszy poruszy się tu na przykład. Gracz drugi tutaj. Teraz pierwszy gracz miał trzy kratki. Raz, dwa, trzy. Raz, cztery. I jedną poziomo. Gracz czerwony tutaj. Teraz tu miał cztery. Raz, dwa, trzy i poziomo wcale. Czerwony teraz może raz, dwa, trzy, cztery poziomo i jedną pionowo. Teraz tutaj mamy zakręt, więc trzeba trochę spowolnić. Czyli mamy trzy poziomo, to poruszymy się dwie poziomo i jedną pionowo. Natomiast gracz czerwony miał raz, dwa, trzy, cztery poziomo. Dwa, trzy, powiedzmy poziomo i jedną pionowo, czyli może o raz, dwa pionowo. No i tak jak widzimy, tutaj trasy mogą się przecinać aut, tylko nie mogą na siebie wpadać. Teraz gracz pierwszy miał dwie poziomo, to teraz może raz, dwa, trzy poziomo i dwie pionowo, bo tu miał jedną. Natomiast gracz czerwony miał trzy poziomo, tu, tu będzie raz, dwa i tu dwie, czyli raz, dwa, trzy.
No i tak dalej. Gramy, tak jak mówiłem, aż któryś z graczy dojedzie pierwszy do mety lub zdarzy się tak, że zostanie sam na trasie, ponieważ inni gracze po drodze wypadną poza trasę lub wykonają jakieś niezgodne z zasadami ruchy. No i zapraszam wszystkich do gry. Życzę udanej zabawy i do zobaczenia w następnym filmie.